Witam serdecznie, Michał Miłowski. Dzisiaj chciałem zrobić unboxing nowej mojej lampki rowerowej polskiego producenta mactronic HighLine Outdoor Line z 5-letnią gwarancją. Zrobimy unboxing i opowiem Wam też o moich pierwszych wrażeniach oraz multifunkcyjny uchwyt do tej lampki oraz pilot do tej lampki. Także zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Zapraszam na film. No dobrze, zacznijmy od samego opakowania. Wygląda ciekawie. Tutaj w komplecie prawdopodobnie jest ten uchwyt, ale zaraz sobie to zobaczymy. Mactronic. Co my tu mamy? 1000 lumenów, 155 metrów. Tu mnie tak to ciekawi. Mactronic.pl nie ma nigdzie napisane Made in Poland, ale jest podane mactronic Grupa Spółka ZO z Wrocławia. No i tutaj mamy opisane też parametry świecenia, czyli 1000 lumenów 1,5 godziny, 400 lumenów 3 godziny, 200 lumenów 6 godzin. I w 200 lumenach na migającym trybie 12 godzin, to też nie jest za dużo. I 600 lumenów 10 godzin w trybie migającym. 155 metrów zasięg, IPX6 i na uderzenia odporne z 1,20 m. To nie wiem, co to jest, 8500 CD, nie będę zmyślał. I tutaj mamy też pojemność akumulatora 18650 2600 mAh, wymiary, waga 145 gram, 4 godziny, nie wiem, co to znaczy, te 4 godziny, USB-C, Smart System i antyrefleks. No dobra, przejdźmy teraz do tego rozpakowania, tego do unboxingu samego. Jestem ciekaw, co my tutaj w tym opakowaniu dostajemy. No to jest wszystko, co tutaj mamy. Czyli wyjmijmy to. Jest kabelek USB-C, taki zwykła, taka cienizna. Jest uchwycik. Znaczy tu jest uchwyt do roweru, przykręcany na kierownicę. Jest imbusik. Aha, to jest ta przejściówka. Już wiem. No i tu mamy samą lampkę. Jest sama lampka. I to jest, co tu jest ciekawego, że już co wiem, że tą lampkę możemy ten uchwyt odkręcić i przykręcić go odwrotnie, tak żeby świeciła właśnie. W tej chwili jest domontowana na kierownicę, a żeby była montowana powiedzmy pod kierownicę. Powiem Wam tak, wrażenie Bardzo podobna do tego Garmina. Ma swoją wagę, czuć te 145 gram. Jakość wykonania na pierwszy rzut oka i nie tylko, to jest taki porządny materiał. To jest też takie aluminium. Wygląda świetnie. O kurde, daje też światełko. Dobra, zaraz się tym pobawimy jeszcze. Muszę to rozkminić. A do tego jest przydatna na pewno instrukcja. Mieliśmy zrobić unboxing. No to mamy tutaj te wszystkie elementy, które są do tego. To możemy sobie odłożyć. I teraz przejdźmy do tego multifunkcyjnego, albo jeszcze może moment, sekunda. Zobaczmy, jak wygląda instrukcja. Jest obrazkowa, więc fajnie. Tu jest pokazane, jak to możemy przekręcić. Czy coś tu jest po polsku? Jest, jest po polsku. Tu też mamy pokazanego tego pilota. Teraz ten uchwyt multifunkcyjny. Uchwyt wygląda identycznie jak ten garminowski. I chyba go niepotrzebnie nawet kupowałem. No zobaczymy. Ok. I jeszcze zobaczmy teraz. No to mamy uchwyt, gumkę, jedna tylko gumka, imbus i śrubeczka. Zobaczmy teraz jeszcze, jak wygląda ten pilot. Zresztą, bo to opakowanie to takie jest przedziwne. Żadnych opisów, niczego. Są dwie gumki, mniejsza i większa. I jest pilocik. I pilocik też jakościowo, Wam powiem, wygląda naprawdę fajnie. W jakiś sposób pewnie muszą się ze sobą porozumieć. Będę musiał przeczytać, jak one mają. Aha, a jeszcze tutaj wracając do tego, co mnie jeszcze interesuje i pewnie Was też, jest USB-C, czyli odpalmy od razu tą lampkę, czyli główny powód, dla którego się pozbyłem lampki Garmina, to to, że nie idzie jej ładować w trakcie świecenia. Tak? No to zróbmy teraz. I co druga rzecz, która mi się nie podobała, to że ma to USB, mikro USB, co też jest w dzisiejszych czasach dla mnie już jest słabe. Dobra, podłączyliśmy tu. Zobaczmy, czy my mamy prąd w tej akumulatorze. Tak, jest, powerbank ma podłączone i świeci. Tylko nie widzę tu żadnej funkcji ładowania, ale no Garmin już się wyłączył w tym momencie. A tą lampkę można uruchomić z podłączonym powerbankiem.
Czyli te dwa minusy, które miał Garmin, tutaj mam wyeliminowane. No i zobaczmy teraz, jak to można zamontować, jak to będzie wyglądało na rowerze. No i co już jest fajne, co już widzę, że po prostu pod standardowy uchwyt garminowski ta lampka pasuje. Proszę bardzo. Cyk. Czy ewentualnie tutaj. Cyk. To już jest fajne i już mnie to cieszy. Natomiast, żeby ją zamontować tutaj pod spodem, no już teraz nie zamontuję, bo tu mam zewnętrzny ten uchwyt, czyli taki sam jak to. Czyli muszę tutaj coś mieć, tak? I w tym zestawie, który ja tu otrzymałem, mam to. I teraz to, czy tutaj, tak, to coś mi tutaj pasuje. Widzicie? Wlazło bez problemu, nawet się tak, o Jezu, nawet się tak wklikło. Aha, super. Mogę to zrobić bardziej, że tak powiem, do tyłu, tak jak widzicie. I mogę to sobie zrobić jeszcze tak bardziej do przodu. Fajnie. Ale no w tym momencie, w tym zestawie samej lampki już jej nie zamontujecie, mimo tego, że macie to. Trochę ktoś tu trochę nie pomyślał. W sensie takim, że mogli tu od razu coś takiego zrobić. A ja to muszę mieć teraz w ten sposób. Puh. Hej, jak ja ją tu zamontuję? Aha, już wiem. Dobra. Będę to miał przykręcone tutaj. W ten sposób. I przykręcone w ten sposób. Tak? Ale muszę skorzystać z tego uchwytu, który dokupiłem. Więc dobrze, że go dokupiłem. Przykręćmy go teraz i zobaczmy, jak to wygląda. Chociaż nie cieszy mnie to, że będę musiał używać jakiegoś zamiennika garminowskiego, no bo to umówmy się, tu miałem Garmina, oryginałka i to wygląda nie jakoś kiepsko bardzo, ale wygląda jakościowo gorzej. No i do tego jest ten pilocik. Pilocik mi się marzy, żeby mieć go tutaj, więc on tutaj chyba będzie pasował nawet fajnie. Teraz muszę dzwonek Knoga odkręcić, przełożyć go na drugą stronę, bo muszę to odkręcić, bo jest też nie tak jak ma Garmin, tylko jest z drugiej strony. Jakość samej lampki jest super, natomiast tutaj tego, jeżeli chodzi o ten uchwyt do Garmina i te przejściówki, już nie do końca. Zobaczcie, to wszystko tutaj, no tak przy tym garminowskim uchwycie to mi się to tak wszystko, nie idzie tego tak przekręcić. A tu zobaczcie, jak to lata. Ja się obawiam, że to na jakichś tam wertepach, dziurach w którymś momencie albo to mi pęknie, albo się złamie i coś tutaj odpadnie. Także to jest taki kolejny minus i szkoda, że nie można tego zamontować na tym oryginalnym uchwycie Garmina.
To mnie troszeczkę martwi. No zobaczymy, jak to będzie. Może niepotrzebnie się zamartwiam na zapas. No, pewnie tutaj za wiele nie widać. Mogę sobie włączyć, wyłączyć ją. Zmienić sobie tryb, tak? Teraz mam na tryb stały. Zwiększymy tą moc tego świecenia. I mogę też na moment sobie o jakby długimi światłami zaświecić. <laughs> To jest też fajne. Także tak wygląda mój unboxing lampki oraz uchwytu i pilota. Natomiast pierwsze moje wrażenia no nie do końca są zgodne z tym, co widziałem na YouTubie, co jeden z YouTuberów ze świata rowerowego pokazuje. No nie spodobało mi się to, ponieważ nie podał paru istotnych wad tego produktu. Natomiast się skupił wyłącznie na zachwalaniu tego produktu. No ale to chyba się rozumie samo przez się, bo jeżeli to dostał na testy, albo dostał od nich, albo mu zapłacili, to o tym wszystkim nie powiedział. Natomiast mnie to naprawdę razi. Nie jakoś, żebyście mnie źle nie zrozumieli. Nie jakość samej lampki, tylko tych akcesoriów, które są przy tej lampce. No nie podoba mi się to, że to tutaj tak lata. To podejrzewam, będzie latało bardziej, że ten uchwyt tutaj, który zastępuje mi uchwyt garminowski, on się tak gnie. O tym ten człowiek już nie powiedział. Obawiam się, że po prostu w którymś momencie ja tą lampkę stracę i zgubię. A jeszcze przy okazji może Garmina. Nie wiem. No ale nie da się jej zamocować do oryginalnej, pod spodem przynajmniej do oryginalnego uchwytu. A ja po to kupiłem tą lampkę, żeby ją zamocować pod tym oryginalnym uchwytem. Do tego wadą jest też Te wszystkie bariery, które ona, tak dla mnie to jest wada. Ten system inteligentny, na pewno nie będziecie z tego korzystali, z tego trybu smart, gdzie ona sama się wyłączy po jakimś tam określonym czasie. Też jest bardzo mało intuicyjna sprawa przełączania tych trybów tutaj. No naprawdę, kurde, po roku, jak ja bym zgubił instrukcję, no to będę siedział i tutaj rozkminiał, jak to mam uruchomić, albo sprawdzał w internetach, jak ja mam tą lampkę uruchomić, zmieniać sobie tryby. Łatwiej to już jest z tym pilotem, który mamy w zestawie. Pilot jest naprawdę fajny, to nie powiem, tylko no kurde, jest sens mieć pilota. Tutaj mamy pilota, nie wiem ile, 10 cm, 20 cm od przełącznika. No też tak, to jest taki dodatkowy bajer. Tam jest bateria, którą musimy naładować. Fakt faktem, że nie jest drogi. No i drugie, kolejna sprawa, no śmiem naprawdę wątpić, jeżeli ktoś, jeżeli jest inaczej, no to dajcie znać, ale śmiem wątpić, że to jest produkt polski. Obawiam się, że to jest produkt chiński, bo nigdzie na opakowaniu, nigdzie tu nie jest napisane, że to jest Made in Poland, a wydaje mi się, że producent by się tym pochwalił, że to jest Made in Poland. Więc obawiam się, że to jest produkt chiński, produkowany w jakiejś fabryce na zamówienie i możliwe, że gdzieś w Australii albo w Stanach, albo nie wiem, w Chinach ten produkt znajduje się pod inną nazwą. Obym się mylił, ale obawiam się, że tak to wygląda. No i te przejściówki tutaj, jak też już wspomniałem wcześniej, no mogliby to jakoś inaczej rozwiązać, na pewno mądrzej, jeżeli już poszli w kierunku tego, że będą pasowali do Garmina, że będą pasowali do Wahoo, no to mogli już na tym nie oszczędzać i faktycznie pozmieniać to i zrobić to troszeczkę inaczej, tak żeby przede wszystkim pasowało pod oryginalne uchwyty Wahoo i pod oryginalne uchwyty Garmina. Także to tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że kogoś zachęciłem albo zniechęciłem do zakupu tej lampki. Nie wiem. Cena tej lampki akurat jest dobra, bo w porównaniu z Garminem, który kosztował 560 zł, a tą lampką, która kosztowała 299 zł. No i musicie jeszcze pamiętać o tym, że musicie dokupić ten uchwyt. Ja tutaj wrzucę na stronę, bo już nie pamiętam, ile kosztował ten uchwyt. Nie, nie był jakoś drogi, chyba 69 zł. I ten pilot też chyba 69 zł, także to nie są wygórowane pieniążki, no ale wszystko wyszło tam 440 ileś złotych, także można przyjąć, że tam 120 zł taniej niż Garmin. No i dostajemy to, dlaczego ja oddałem tego Garmina, czyli że nie można było ładować tego Garmina w trakcie działania lampki. No i że miał USB mikro USB miał, a ta lampka ma USB-C, czyli tu już jest ok.
I że można, jest tryb pracy, ale też uwaga, tryb pracy podczas ładowania dotyczy tylko tego najsłabszego świecenia, czyli tam te 200 lumenów albo tryby migające. Nie ma możliwości przełączenia tego na te 400 lumenów albo na 1000 lumenów. No jeszcze też mi się nie podoba ten podział, że mamy 200, 400 i 1000 lumenów. No tak powinno być raczej 1000, 800 i 600 i 400, coś takiego. Tak bym to widział, a nie takie niskie plus jeden taki wysoki. No i czas świecenia tej lampki no też nie do końca jest taki, wydaje mi się, jak powinien być. I myślę, że nie wiem, co zrobię. Potestuję ją chyba chwilę i skorzystam pewnie z prawa zwrotu tego. No dajcie znać, jaką lampkę w takim razie, żeby spełniała moje oczekiwanie, żeby mógł przykręcić ją pod uchwyt Garmina wy polecacie. I żeby to wszystko się nie bujało i żeby można było tą lampkę przede wszystkim ładować w trakcie świecenia. Jak ja będę jechał powiedzmy jakiś ultramaraton albo będę jechał na przykład zimą, bo to też jest istotne. Zdarzyło mi się dwa razy jechać zimą i potrzebowałem dobrego oświetlenia w trakcie, gdy dzień jest krótki, a do domu trzeba po tej godzinie czwartej jakoś dojechać. Także mam nadzieję, że Wam film się podobał, że w miarę rzetelnie przedstawiłem tą lampkę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej!